Czechosłowacja powstała po pierwszej wojnie światowej, gdy upadła monarchia austro-węgierska. Czesi i Słowacy długo się nie nacieszyli niepodległością, gdyż już w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku padli ofiarą żądań trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Na początku w Monachium odebrano im Sudety, a następnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku pozbawiono całkowicie niepodległości, dzieląc na państwo słowackie i protektorat Czech i Moraw. Dzisiaj jednak sprawdzimy, co by było, gdyby Czechosłowacja odrzuciła postanowienia Monachium i wybrała walkę z Niemcami ku lepszej przyszłości. Dzień dobry moi drodzy, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Hearts of Iron cztery z modyfikacji Road to fifty-six. I dzisiaj, tak jak już długo obiecywałem, obrona Czechosłowacji. Oczywiście na celach historycznych. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Nie chciałem tego robić na podstawce, bo na podstawce to wiecie, wydaje się to chyba nawet prostsze, chociaż w sumie nie wiem. Chciałem to zrobić na jakiejś modyfikacji, więc robię. Czechosłowacja ma tutaj całkowicie inne drzewko, jeżeli chodzi o porównanie do podstawki. Widzę też, że możemy mieć tutaj coś takiego jak, jak jakiś legion międzynarodowy i w sumie sobie w to pójdziemy. Mamy dwadzieścia sześć dywizji, co w sumie nie jest jakąś specjalnie dużą siłą, ale trzeba pamiętać, że mamy całkiem niezłe warunki do obrony, ponieważ głównie z naszymi przeciwnikami graniczymy prowincjami górskimi, co bardzo nam ułatwi obronę. Niestety mamy też dziesięć tysięcy braków broni, co sprawia, że nie mogę produkować tylu samolotów, ilu bym chciał, i czołgów. Myślę, że po jednej fabryki tutaj wystarczy, ale czołgi dalej będę produkował i samoloty również, ponieważ jeżeli alianci jakimś cudem mi pomogą, no to się to po prostu przyda. Jak sobie spojrzymy też na duchy narodowe, to widzę, że mamy tutaj coś takiego jak dziedzictwo Masaryka, plus piętnaście procent stabilności. Mamy też Edwarda Benesza, czyli drugiego prezydenta Czechosłowacji. On opuścił Czechosłowację po, po układzie monachijskim i wyjechał do Londynu, a prezydentem Czechosłowacji wtedy został Emil Hacha, który następnie, mówiłem wam kiedyś o nim na filmach, to jest ten, który podpisał który podpisał ultimatum niemieckie, które wysłano do Czechosłowacji w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. No dobrze, mamy coś takiego jak Czechosłowacki Legion i co tu wybieramy? Ja wybieram siłę polityczną i stabilność, ponieważ tego będę potrzebował najbardziej, a widzę też, że jesteśmy członkami małej ententy, czyli sojuszu między Czechosłowacją, Jugosławią a Rumunią. To może nam pomogą? To się okaże w sumie. Dobrze, na początku idźmy też w czechosłowacką gospodarkę, dopóki tak naprawdę nie anektują Austrii, to jest wszystko w porządku, nie ma co się przejmować, będzie dobrze. Mamy pierwszy niekorzystny event. Problemy w Sudetach. Popularność faszyzmu plus dziesięć procent i większe koszty siły politycznej, niestety. A jak się tego pozbyć? Ktoś wie? Ktoś wie? Ktoś mi powie? Ja nie wiem, ale się dowiem. Bierzemy sobie cichego pracusia, ponieważ siły politycznej potrzebujemy mnóstwo, musimy ten kraj cały rozwinąć. I buduję jak na razie infrastrukturę, co jest w sumie nie takim złym pomysłem, no ale fabryki wojskowe by się też przydały, powiem szczerze. Każda jedna fabryka wojskowa zwiększa moje szanse na udaną obronę. Idźmy też drzewkiem politycznym, bo przydałoby się pozbyć tego debuffa z Sudetami. I będziemy też od razu szkolić trzy dywizje. Ja mam sporo manpowera, myślę, że do czterdziestu dywizji jestem w stanie na spokojnie wystawić. I o ile tutaj na linii powiedzmy Bawaria, Saksonia, Dolny Śląsk, i Górny Śląsk jestem w stanie się bronić, to gdy Niemcy anektują Austrię, a na pewno to zrobią, bo gram na historycznych, no to wtedy będzie problem i to duży. Teraz albo mogę się dogadać z demokracjami, albo z komuchami. No no, idę w demokrację. Idziemy historycznie dzisiaj. Chociaż powiem szczerze, istniały takie obawy w Europie, że na przykład o niepodległość Czechosłowacji zawalczą Sowieci, ale sprzeciwił się temu polski rząd z prostej przyczyny. Armia sowiecka musiałaby przejść przez terytorium polskie, żeby bronić Czechosłowacji, co mogłoby zaskutkować tym, że już by z tej Polski nie wyszła. Ale oczywiście to były tylko takie przypuszczenia, nie, nie że takie coś miało rzeczywiście miejsce. Bierzemy gospodarkę wojenną, może? Chyba że co tu dostanę? Tutaj dostanę cywilną, dostanę wczesną mobilizację. To nie, to ja biorę od razu, od razu biorę częściową mobilizację i dzięki temu pomijamy kolejne cele. Super. Idziemy na współpracę z Francuzami. Może Francuzi jakoś, nie wiem, będą chcieli mnie wesprzeć. Ja bym chciał. Ja bym pomógł Francuzom, gdybym tylko mógł, gdybym musiał. Dobrze, bierzemy sobie sojusz z Francją. Jeszcze nieformalny, co prawda, ale może coś z tego będzie. I kolejny research slot, mi się to mega przyda. Cztery dywizje już się szkolą na luzie. Jakie są to dywizje? O Boże, to są zwykłe dwudziestki bez niczego, wy sobie żartujecie. Artylerię chociaż tu dodajmy. Przecież wieś tańczy śpiewa. I czy my nie mamy w ogóle wybadanych saperów? Przecież to jest głupota. Na tych górach czechosłowackich by się tak pięknie okopało. Mamy też cztery dywizje kawalerii, wszystko zmieniam w piechotę od razu. Nie będziemy się tak męczyć. Tutaj też dostaniemy wyższe prawo poboru. Na pełny pobór skoczymy, super, to się mega przyda. I zobaczmy, czy rzeczywiście nie ma tych saperów. Tak, ja nie mam saperów, badaj rzecz to szybko. I radia nie mamy. Gdzie oni będą R M F-u słuchać? Trzeba wybadać. Tutaj możemy sobie stworzyć frakcję z Rumunią, z Jugosławią, czyli małą ententę chcemy w realny sojusz przekształcić, ale na razie nie, na razie tego nie będę robił. A, zaczyna się wojna domowa w Hiszpanii, więc za chwilę będzie Anschluss Austrii, a potem przyjdą po mnie pewnie. Jestem przekonany, że tak będzie. W ogóle mówiłem wam wcześniej, że my mamy tu dywizje pancerne. Jakie to są? Wow, dwa czołgi i dwie kawalerie. Nie no, super. Świetna dywizja gra. Szkolmy po sześć tych dywizji, albo nie, po osiem, idźmy na bogato. A mogę dowódcę armii za- zatrudnić, czy tak nie bardzo? Ja bym bardzo chciał, no weźcie, zgódźcie się. A, tutaj będę mógł. No to robimy. I oczywiście zatrudniamy gościa od defensywy. Tu nawet nie ma co myśleć o ataku, my będziemy stać na Sudetach i się bronić do, tak długo, jak się będzie dało, z nadzieją na to, że Niemcy będą mnie atakować i będą się wypalać. I broń Boże mnie gdzie, gdziekolwiek nie przebiją. Oczywiście działka przeciwlotnicze też trzeba dodać, ja w ogóle zapomniałem ich produkować. Już, produkuj. My tu mamy w ogóle bunkry, ty mamy, ale mało tych bunkrów. Gdzie, gdzie się dostaje bunkry? Na podstawce się dostawało, jeżeli tu się nie dostaje, no to mamy problem. Nie, tu chyba są. Dobra, idziemy szybko w to. Dawać mi bunkry. Linia Benesza, dostałem jakieś bunkry? Tak, dostałem, super. Tutaj na terytorium Moraw i Sudetenlandu. Dziękuję bardzo. I teraz dostanę drugą linię bunkrów, o ile dobrze czytam. A w międzyczasie to tu znalazłem jeszcze jakieś fajne bonusy. To może być spoko, szczerze powiedziawszy. Ale na początek to bym chyba wybrał to, bo to mi zwiększy od razu populację i prędkość budowy bunkrów. W sumie zacznę te bunkry budować, czemu nie? Zwłaszcza tutaj na południu, bo tu są niziny i łatwo im będzie od Wiednia wejść do Bratysławy. Od Bratysławy to wiecie, o krok, żeby przejść sobie tutaj przez górę i dotrzeć do Zaolzia i przejść Czechosłowację na pół.
Mamy trzydzieści cztery dywizje, czyli trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy żołnierzy. Ile ma taka Polska? Polska ma do sześciuset. No to powiedzmy, że potencjał militarny mojego kraju jest spoko. A przynajmniej ja jestem zadowolony. Bo takie Niemcy mają osiemset tysięcy. No to okej. Stosunek jest mniej więcej dwa do, dwa do jednego, trzy do jednego, coś takiego. Japonia ma wojnę z Chinami. Ciekawe, czy pójdzie im tak dobrze jak mi ostatnio. Ciekawe, czy ktoś z was widział ten film mój z Japonii. Mnie to zastanawia trochę. No i jest jeszcze jedna ważna sprawa. Jaką ja mam wybrać doktrynę, jeżeli mam się bronić przed Niemcami? Wydaje się, że doktryna planu Wielkiej Bitwy byłaby spoko do obrony, ale nie wiem, czy nie pójść w przewagi ogniowej. Doktrynę mogę wybrać dopiero potem. Nie ma z tym żadnego problemu. Jest Anschluss Austrii, czyli nasze granice się teraz wydłużają. Mamy po jednej dywizji na kratkę, więc jak na razie jest ok. Szkolmy tych dywizji jeszcze więcej. osiemnaście. Będzie pięćset tysięcy czechosłowackich żołnierzy. Nie wiem co prawda ile liczyła armia czechosłowacka w momencie wybuchu wojny. Jeśli ktoś z was wie, mógłby mi to napisać, będę bardzo wdzięczny. Ale wydaje mi się, że pięciuset tysięcy nie miała. No może po mobilizacji, której zresztą nie przeprowadzono, bo nie było konieczności, no bo mówię, Emil Hácha podpisał aneksję, a w Monachium zostali zdradzeni. To jest swoją drogą bardzo przykre, że Czechosłowacja utraciła tyle terytorium bez praktycznie pytania ich o zdanie. Czy praktycznie, po prostu ich, ich olano, nikt ich nie pytał o zdanie. No i też tutaj muszę potępić jedną ważną rzecz, że trzeba pamiętać, że my Polacy też nie byliśmy święci, ponieważ zabraliśmy ich wtedy Zaolzie. No faktem jest też to, że oni nam najpierw zabrali w czasie wojny polsko-bolszewickiej, też nam zabrali część terytorium, no ale wiecie, no takie to trochę mało przyjemne. Na szczęście dzisiaj stosunki polsko-czeskie wydają mi się, wydaje mi się, że są bardzo dobre. I oby tak zostało. A może nie bardzo dobre, bo się kłócimy tam o elektrownię i tak dalej, ale na pewno jest lepiej niż było. Mamy gospodarkę wojenną. No ja nie wiem, czy my się wybronimy, szczerze powiedziawszy, przed tymi Niemcami. Dużo antyerów mi brakuje. Prawie sześćset. I dwieście dni się będą uzupełniały. I nadszedł ten dzień. Ultimatum od Rzeszy Niemieckiej. Będzie wojna z Rzeszą od Sudety. Wystawiam te czternaście dywizji, które jeszcze szkoliłem. Łącznie mamy siedemset dziewiętnaście tysięcy żołnierzy. Gigantyczna wręcz armia. Mamy jeszcze osiem dni na to, żeby zdecydować. Poczekam. Do ostatniego dnia praktycznie będę czekał. Wybieramy oczywiście We will never surrender. I oczywiście wybieramy, że się nigdy nie poddamy. Walczymy. Ja sobie spowolę, ja sobie pozwolę spowolnić troszkę grę. O, i Wielka Brytania dała mi gwarancję. A to ciekawe. Będzie wojna z aliantami. Puszczamy grę dalej. Rzeszo, odważysz się? Odważyła się. Odważyła się. A Włochy dołączyły do Francji. Ty, Francja się przebija przez linię Maginota. Ja do aliantów dołączam. Dobrze, Francja, ty puszy przez Maginota, a ja postaram się tutaj coś porobić. Tylko nie będę na razie puszował, bo mam braki w sprzęcie. Brakuje mi pociągów, jak zwykle, bo zapomniałem ich produkować. No to cyk. Jedną fabryczkę sobie wezmę i ta jedna fabryczka powinna dać radę z biegiem czasu. Atakują mnie. Może być problem z wytrzymaniem tego, powiem szczerze, już widzę. Nie no, najważniejsze to przetrwać pierwsze uderzenie, potem im siądą morale. Mogę coś tu jeszcze dodać? Coś, co mi zwiększy jakość mojej armii? Chyba nie. Problem jest tak naprawdę tylko tu z jedną prowincją, reszta się chyba nawet trzyma. O, tu jest drugi problem. Zjedź tam czołgiem, może te czołgi trochę pomogą.
A wy spróbujcie może to uderzyć? Nie wiem, może to, to ich powstrzyma? Czy jest okej, radzimy sobie. Ile Niemcy już stracili w pierwszych dniach wojny? pięćdziesiąt tysięcy, no to o czym my rozmawiamy. A Francuzi pięknie zajęli Saarland, czyli obszar mm, południowej Nadrenii. Znaczy Saarland to jest chyba osobny land niemiecki. Znaczy wtedy był, bo dzisiaj to już nie. Zresztą trzeba pamiętać, że podział trzeciej Rzeszy troszkę się różnił co do dzisiejszego wyglądu landów niemieckich. Niemcy dokonały reformy w czasie drugiej wojny światowej. Dobra, i tu trzeba, powiem szczerze, pilnować cały czas tego obszaru, bo tu nie wiadomo, kiedy mi nie siądzie jakaś prowincja. Aha, pociągów już w ogóle nie mamy. Nie no, super. To jak my dowozimy zaopatrzenie jakkolwiek? Czyli rozumiem, że nie dowozimy. Kumam, rozumiem. A alianci to w ogóle mi wysłali jakieś wsparcie powietrzne? Ty, no nawet tak. Powolnię sobie prędkość, żeby na spokojnie tu się nic nie stało. O, i udało mi się przebić tutaj terytorium Kłodzka, super. Chociaż jedną prowincję wypchnąłem i tak teraz ładnie to będzie wyglądało. Łatwiej się będzie bronić, troszkę dywizji oszczędzamy. Tu teraz przeprowadzimy drobny atak i postaramy się wybronić. Wiecie, najlepszą obroną jest atak, więc może uda mi się przebić te dwie prowincje i wtedy bym odzyskał ziemię. No widzicie, tu się udało przebić. Do rzeki musimy dojść, do rzeki obok Wiednia. Tutaj też się przebiłem, ślicznie. Tu na północy jest sytuacja niestety tragiczna, a spróbujemy się przebić na Gliwice. Niemców już padło sto tysięcy i doktrynę mogę wziąć nową. Na tym modzie szybko się zbiera, na razie pójdę w Battle Plan, a potem sobie zmienię na Superior Power, bo nazbieram doświadczenia armii i potem będę atakował. Okej, tutaj ślicznie, zobaczcie, udało się dojść do rzeki. Jeszcze jedną prowincję wypchnąć i mamy praktycznie obronę na rzekach. Jeszcze, dobra, tu jeszcze drugą. Kurde, Kłodzko zajęli. Niestety. A ja może zajmę Gliwice. Spróbujemy tam wjechać czołgiem, przy odrobinie szczęścia. Tak, udało się. Jesteśmy czołgiem w Gliwicach. Super. Tu jest jedna dywizja górska. Spróbuj to Kłodzko wypchnąć. A nawet tu spróbujemy wypchnąć. Ty, dawaj, okrążenie to zróbmy. Wrocław pilnuj. Patrzcie, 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 co robię. Opole okrążone, super. Cztery dywizje niemieckie do piachu. Szybko to wyczyścić i będziemy mieli przeorganizowany front. Tutaj niestety jest tragedia. Wybijemy tu jedną dywizję i tutaj to by się przydało. Tu mnie wypchną, coś czuję. Tak, tu mnie wypchną, ale ja też ich wypchnę. Oni mnie wypchną z jednej prowincji, ja wypchnę ich z dwóch. O to dokładnie chodzi. Polska armia się przygotowuje. Bardzo dobrze, Polsko, bo Niemcy też cię zaraz zaatakują i wtedy ty wyjedziesz na całego. Te czołgi nam dużo dają. Niby tak trzy dosłownie dywizje, ale jednak pomagają. Tutaj się udało przebić jeszcze jedną dywi-, jeszcze jedną prowincję. Tutaj okrążenie niemieckie poszło. dwieście sześćdziesiąt tysięcy strat. Ja mam siedemdziesiąt dziewięć. Manpower mam, więc jest git. I pociągi zaczynają się robić, wybornie. Rozbujamy zaraz tą linię, nawet dwie fabryki myślę wrzucę w te pociągi, bo sprzęt, mam sprzęt, więc git. Pakt Ribbentrop-Mołotow, super. Znaczy nie super, bo to Polskę rozbierze, ale super z takiego punktu widzenia, że zaatakują mi zaraz Polskę. Czyli będę miał sojusznika. A jak tam alianci? No Francja się tu trzyma na Saarlandzie. Włochy nie dołączyły do wojny, mimo że są we frakcji z Niemcami, to nie wiem, o co im chodzi. Dziwne to wszystko. Próbujemy uderzenie na Wrocław. Wrocław ważny punkt zaopatrzeniowy, coś czuję. Wiecie, jak się włączało mapę, mapę supplyów? F cztery. Tak, we Wrocławiu jest punkt zaopatrzeniowy, no to trzeba go zdobyć. I Polska odrzuciła niemieckie ultimatum. Polsko dołącz do wojny, proszę cię.
Ja ci Górny Śląsk opanowałem. Oddam ci tę ziemię, jak tylko dołączysz do wojny. Tutaj jest okazja nawet takie lekkie wyłomy porobić. Przesuniemy ten czołg, jedną dywizję zostaw, żeby nas nie okrążyli. I tymi dywizjami pancernymi się rozlewamy. Bardzo dobry pomysł. Jest okazja zwiększyć nasze władanie w Bawarii. Gdyby się udało w ogóle dotrzeć jakoś o tutaj, do Renu, to byśmy przedzielili Niemcy na pół. I to by nam mega pomogło. Jest okazja wjechać do Norymbergi. No takiej okazji to aż grzech nie wykorzystać. To wystarczy delikatnie tutaj czołgiem na południe zajechać i skręcić w lewo. Dawaj, jedź. A nie, cwaniaczki, bo tu mnie będą atakowali. Atakujcie sobie śmiało. Dobra, Norymberga jest o krok. Tylko że już się tu okopali, a czołgi słabo działają w mieście. No to nie, to trzeba się wstrzymać. Tutaj w ogóle co oni mi robią? Wybrzeż... Zaraz mi rzekę przerwą. Weźcie wy sobie darujcie. O, Dania do aliantów. Czyli kolejny front się otwiera. Bardzo dobrze. A nie, bo podpisali od razu kapitulację. No wiesz co, Danio, ależ ty waleczna. Co oni tu zrobili? Oni się jakby przesunęli jeszcze jedną prowincję dalej. Czy to gratuluję wam serdecznie, ale wy nie róbcie aż takich dużych wybrzuszeń. O, Luksemburg do aliantów, czyli co, padniesz teraz? Tu w ogóle Luksemburg ma dwie prowincje, na podstawce ma jedną. Jezus Maria, usłyszałem dźwięk desantu i się zastanawiam, gdzie mi robią desant, a potem sobie przypomniałem, że Czechosłowacja nie ma dostępu do morza. Nie no, z tymi Niemcami będzie ciężko wygrać. Oni mają milion żołnierzy. Luksemburg skapitulował. Nie, to znaczy, że źle się dzieje we Francji. Aż się boję tam patrzeć. No pewnie, zaraz okrążą was na linii Maginota. Co wy robicie? Myślcie, rzesz. Da, Belgia dołączyła, Belgia ich uratuje, git. Albo się przebiją przez Belgię. No nie wiem, są dwie opcje. Albo ich to uratuje, albo pogrąży. Nie wiem, co ja za bardzo tu wyczyniam, ale to jest taka piękna okazja na takie okrążenie. Idź śmiało, żołnierzu. Idź śmiało, przebij się. Dosłownie jedną prowincję musisz jeszcze przebić. Przyjacielu, proszę cię. I cały Górny Śląsk wtedy opanujemy. Polska w ogóle do tej wojny nie dołączyła, nie ma co się dziwić. Niemcy nie wypowiedziały jej wojny, bo się boją. Cyk, trzy niemieckie dywizje wybite. Ej, no zobaczcie, jak tu ładnie wygląda. Holandia też jest w stanie wojny, no ślicznie. Razem z aliantami ich rozsmarujemy. Oczywiście Czechosłowacja robi najwięcej i ile mam udziału w wojnie? siedemdziesiąt dziewięć procent. No w końcu uczciwie na to patrzymy. Idźmy na Kostrzyn. I tu w ten sposób okrążymy jedną niemiecką dywizję. Dokładnie tak. Tutaj schodzą z prowincji, no to wchodź, jak schodzą, to wchodzimy my. Prosta sprawa, do Saksonii może się uda wejść. Niestety nie odważę się puścić na razie planu, to może być zbyt ryzykowne. Chociaż patrzcie, jesteśmy u bram Berlina. Nie pamiętam, co się dzieje na tym modzie z malarzem, ale wydaje mi się, że może być event, że wiecie, tam on robi taką jedną rzecz, której nazwy mi nie wolno powiedzieć. A myślę, że doskonale wiecie, o co chodzi. A zresztą zaraz się przekonamy, bo stoję u bram Berlina, tak jak mówiłem. Tu jeszcze cztery dywizje niemieckie zaraz okrążę. No dawaj, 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 dawaj. Mamy to i teraz to trzeba, trzeba się tego teraz szybko pozbyć. Manpower się tylko kończy. No to cyk, kolejny poziom. Dobra, Berlin upadł, ale Adrian dalej żyje. Przynajmniej na razie. I Polska dołączyła do wojny. Bardzo dobrze. Ale teraz za późno. Ja tu króluję już. Ja zająłem Berlin. I w sumie wiecie co, ma, ma, oni mają po jednej dywizji. Puśćmy plan. Wszędzie zielono. siedemdziesiąt jeden dywizji ma Czechosłowacja. A, bo Polska dołączyła dlatego, że Ruscy wypowiedzieli im wojnę. No to Ja nie mam wojny z ruskimi, tak? I bardzo dobrze, ja nie będę walczył. Ostatnio Francją walczyłem na podstawce. Czechosłowacją nie ma mowy, że będę szturmował Moskwę. To, to jest nierealne, ja gospodarki takiej nie mam. Zbieram sobie teraz siłę polityczną, wydam ją na okorowanie ziem niemieckich, jak jakieś, jak jakieś dostanę z konferencji. A nie ukrywam, że bardzo bym chciał dostać terytorium Austrii i Bawarii i może Saksonii. Zobaczcie, jak ja się pięknie rozlałem. Pytanie tylko, co robią alianci? Czemu wy nie puszujecie? Ruszcie się z tej linii Maginota. Ja wiem, że tam istnieje obawa o okrążenie, no ale na rany, rany boskie, zaraz ja całe Niemcy okrążę. Norymberga w końcu upadła. Tutaj stoimy u bram Wiednia, ale na zajęcie Wiednia to jeszcze trochę poczekamy. To jest mocno ufortyfikowane miasto i przede wszystkim miasto. Miasta w Hearts of Iron cztery zdobywa się ciężko. To trzeba przyznać. Ja nie wiem, czy plan to był dobry pomysł. Boję się, że troszkę się wypalę. No ale po- spróbujmy jeszcze trochę. O, Wiedeń upadnie? Dokładnie tak, Czechosłowacja zdobyła Wiedeń, a Niemcom do kapitulacji jeszcze połowa. Wiecie co, ja wstrzymam plan, to nie jest dobry pomysł tak puszować, bo jeszcze mnie nie daj Boże odepchną i, i będzie problem, bo wiecie, jak oni będą odpychać, to będą zyskiwać coraz więcej fabryk, a my tego w sumie nie chcemy. My chcemy Niemców osłabić już całkowicie i najlepiej się ich pozbyć. Jedyne co się spróbuję przebić, to tutaj na Rostock, żeby Niemców przydzielić na pół. A najlepiej to na trzy części, bo będę chciał jeszcze dotrzeć, tak jak mówiłem na początku, do Renu, żeby z Francją się połączyć. Plan połączenia się z Francuzami jest możliwy, stoję u bram Frankfurtu. Jedno z najbogatszych miast dzisiaj niemieckich. Centrum finansowe, tam jest w ogóle siedziba chyba Europejskiego Banku Centralnego. Bardzo bogate miasto. No i niestety ciężko je zająć. Dobrze, puszczę plan ponownie, bo wydaje się, że teraz już jest po problemie z tymi Niemcami, zwłaszcza że tutaj na, po, na Pomorzu już armia została okrążona. Zdobyliśmy też Hamburg, który właśnie mi odbito. To jest ża- żaden problem. Kolonię trzeba okrążyć. Znaczy Kilonię. Kolonia jest w Zagłębiu Ruhry, tu jest Kilonia. Hamburg zdobyty, największy port niemiecki. Tu na Hanower teraz. Hanower też ważne miasto, z punktu widzenia chociażby historycznego. Była kiedyś taka dynastia hanowerska, ona rządzi do dzisiaj w Wielkiej Brytanii. Tylko że inaczej się nazywa, bo wcześniej nazywała się Saxe-Coburg-Gotha, a teraz się nazywa Windsor. No i co, i Włochy mi nie pomogą? Ja bym Polsce pomógł, bo z tą Polską to jest problem. No ale to alianci pomogą, jak upadnie Rzesza, nie? A do upadku Niemiec już niedużo brakuje. Myślę, że jak zajmę Frankfurt i Stuttgart i jeszcze gdzieś tu było jakieś duże miasto, no Zagłębie Ruhry, Essen, Kolonia, Münster, Dortmund, Dortmund i tak dalej, to będą problematyczne miasta. Mam teraz inny problem. Wojnę wypowiedziały mi Węgry, co będzie skutkowało tym, że się po mnie przejadą. Dlatego biegnij, generale, szybko na te Węgry i proszę je zjeść. A jak chamsko, nie? Tak w ostatnim momencie dołączyć do osi. Jak już Niemcy leżą. I Czechy mają wreszcie dostęp do morza. No, kredą w kominie wypisać. Co wy gadacie? Chociaż one miały kiedyś dostęp do morza przez Polskę za panowania chyba Wacława drugiego albo trzeciego, albo za obu. No i za Przemysła Otokara miały tutaj dostęp do przez Słowenię. O ile dobrze pamiętam. No ale to na pewno mnie poprawicie. W końcu z was są najlepsi historycy, prawda? Te, te Węgry mają w ogóle bardzo mało dywizji. One mają mniej dywizji niż ja wysłałem na nie. A no tak, że się zapomniałem, że w Hearts of Iron cztery to zawsze siłą Węgier było to, że Rzesza po prostu tam wysyłała żołnierzy, a teraz nie ma z nimi granicy, to jak im wyślę wsparcie? Wyślę im.
Ja nie wiem, czy my się doczekamy kapitulacji tych Węgier. Niby kraj podziurawiony jak ser, a, a jeszcze się trzyma. <laughs> Bo akurat to, co oni zajęli, to nie zajęli miast. Brawo wy. I broni nie mamy. O kurde, dziesięć tysięcy braków broni. Boże, żeby Niemcy się teraz tylko nie odbiły. Znaczy, no raczej nie ma szans, ale wiecie, lepiej dmuchać na zimne. Spójrzcie na to. Doczekali się. Czechosłowacja zajmuje Monachium. Chcieliście mnie tu sprzedać, a ja teraz odbiję wam to miasto. I co? I co teraz powiecie? To jest aż niesamowite, z jaką po prostu Neville Chamberlain i Edward Daladier, czyli premierzy Wielkiej Brytanii i Francji, z jaką naiwnością podchodzili do Rzeszy Niemieckiej. Jest niesłychane wręcz. Niemcom wystarczy zająć dwa miasta i upadną, a tu oczywiście się już rozlewają, bo moje dywizje nie potrafią frontu obstawić. Brawo. No błagam was. No dobra, trwało to długo, ale Niemcy skapitulowały. Teraz wystarczy rozjechać wyłącznie Węgry, które mi się tutaj bardzo wbiły, i generalne gubernatorstwo, które powstało jakimś cudem. No i też Włochy. Do Włoch się postaramy przebić. Nie no, Włochy będzie ciężko przebić, bo one mają po sto dywizji nawet. Chociaż tu się ładnie przebijają, jakby tu przebić się na Padwę od Wenecji. Przede wszystkim trzeba rzekę przekroczyć, to jest najważniejsze. Moje lotnictwo zostało zdziesiątkowane, brakuje mi tysiąc samolotów. Przynajmniej z Rzeszą wygrałem. Chociaż dużo zawdzięczam aliantom, gdyby oni tutaj nie spuszowali, to ja bym tych Niemców nie przebił. Jeszcze z Danią jest problem, a Węgry skapitulowały, super. Ty, w ogóle San Marino tutaj jest. Śmiesznie akurat. Najlepsze jest to, że tu jeszcze wcale nie ma pewności, że ja tę wojnę wygram, bo mi się skończył manpower. Okej, Bułgaria skapitulowała, jeszcze tylko Rumunia. Włochy też zaraz padną, wojska czechosłowackie zajęły Rzym. Generalne gubernatorstwo też upadło. Dobrze, Rumunia też skapitulowała, zostały tylko Włochy. Jedno miasto i po sprawie. Dokładnie, mamy to. No to co by tu sobie dla siebie zabrać? Okej, wojna zakończona, zabrałem sobie takie ziemie, zabrałem terytorium Bawarii, e, terytorium Węgier, terytorium Rumunii, Bułgarii się już nie udało. No i dostęp do morza sobie wziąłem. Mógłbym jeszcze teoretycznie zjeść Jugosławię, no ale jestem demokracją, więc nie mam celów wojennych. Tak więc moje Imperium Czechosłowackie będzie wyglądało mniej więcej tak. Teraz trzeba byłoby to tylko wszystko pokorować, żeby zdobyć manpower. Dobrze, ale na tym sobie zakończymy. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Czekam jak zwykle na wasze komentarze z pomysłami na kolejne filmy i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Hej!